Witajcie lifterki i lifterzy!
Witajcie lifterki i lifterze.
Czekajcie, to się już nagrywa?
Cynamonowy? Jakim cynamonowym?
O nie, ja myślałam, że to my sobie jeszcze żarty robimy, dobrze, że czegoś nie wypaliłam.
Nie robimy. Witajcie lifterzy, lifterki.
Dzisiaj przychodzimy do Was z przepisem na bułeczki cynamonowe, które będą proteinowe, odchudzone, bardzo szybkie do zrobienia i ekstremalnie pyszne. I jesteśmy zainspirowani nowym białkiem, które pojawiło się w zeszłym tygodniu na WK sklepie. I tak jak mówię, to będzie bardzo prosty przepis. Ja co prawda sobie troszeczkę pomagam zapisanymi składnikami, bo ja już takie podobne bułeczki kiedyś robiłam, co prawda bez białka, teraz chcę zrobić jeszcze bardziej proteinowe, jeszcze bardziej odchudzone. Przechodzimy do działania, efekty zobaczycie gdzieś tam dalej. Zaczynamy.
Czekam na rozkazy. Od dzisiaj od rana udaje Terminatora.
Słuchajcie, on tak. Nie chciał mi podać szczoteczki do zębów rano, bo powiedział, że muszę powiedzieć to po robotowemu. Musiałam tak... Do miski wsypujemy, zacznijmy od 200 gramów mąki. Następnie przechodzimy do drożdży. My użyjemy drożdży suszonych, mogą być drożdże świeże. Drożdży świeżych, jeśli używacie świeżych, dajemy około 7 gramów. Ja zapisałam, ale tak do 10. Drożdży suszonych ja dam 5 gramów. Drożdże suszone są o tyle fajne, że do nich nie potrzeba robić rozczynu, więc jest to troszeczkę szybsza sprawa. W sumie 6 gramów drożdży suszonych dałam. Dobra, dorzucamy jedno jajko. Robercie, proszę dorzuć.
A jeszcze słyszałem, że suche drożdże trzeba bardzo dokładnie wymieszać z mąką.
Jasne, możemy teraz to zrobić.
Ostatnio robiłem wysokokaloryczny, nie niskokaloryczny chleb. Zapraszam Was na przepis, też jest chleb na masę.
Przechodzimy teraz do dalszego kroku, którym jest dodanie jednego jajka. No to już jaje wbiję. Jedno całe jajko. Następnym elementem, który sprawi, że te bułeczki przy swojej fajnej, dużej objętości będą też niesamowicie sycące, zdrowsze, no i właśnie mniej kaloryczne. I tym elementem jest puree z dyni, które my przygotujemy w taki sposób, że mrożoną dynię, taką pokrojoną w kosteczkę, którą możecie kupić w każdym większym markecie lub świeżą, którą wcześniej upiekliśmy, po prostu zblendujemy. Tutaj mamy około 220 gramów mrożonej dyni, my już sobie ją rozmroziliśmy. Wystarczy po prostu kilka godzin przed robieniem bułeczek wyciągnąć opakowanie z mrożoną dynią do właśnie temperatury pokojowej. Zblendujemy to teraz na gładką masę.
Funkcja blender.
Bałam się, że sobie coś zrobi.
Dynię mamy rozblendowaną, dorzucamy ją do miski. W tym momencie dorzucam też od razu słodzik i tutaj mam rozpuszczony słodzik. Słodzik to jest chyba 12 tabletek. Jeśli wolicie bardzo słodkie, możecie dać więcej. Jeśli sama słodycz z białka, którego będziemy używać, Wam wystarczy, no to też to jest ok. No i właśnie teraz dorzucamy nasz Game Changer, czyli białeczko o smaku bułki cynamonowej. Ja wzięłam specjalnie nowe z magazynu.
Aż szkoda zrywać.
No, teraz ten satysfakcjonujący moment. Teraz można by było nagrać po prostu ASMR. Mam, słuchajcie, zbyt mało sprawne <laughs> paznokcie.
Miareczkę?
Tak, zacznijmy od jednej miarki. Dobra, jeszcze troszeczkę. Tak, żeby było 30 gramów. No i jeszcze taką ciupineczkę. Super. Dorzuciliśmy 30 gramów białka. To jeszcze nie są wszystkie składniki, które będziemy dorzucać do naszej masy na bułki. Natomiast już w tym momencie zaczniemy to mieszać, żeby zobaczyć, czego jeszcze ciasto ewentualnie potrzebuje. I później dodamy też przyprawy. Jejku, ale to pachnie. Słuchajcie, zdecydowaliśmy, że troszeczkę zwiększymy ilość składników, żeby może jeszcze więcej nam tych <laughs> bułeczek wyszło. Dorzucam jeszcze jedno jajko. I dorzucę jeszcze 20 gramów białka. Możesz postawić. Ostateczne ilości składników, które użyjemy, pojawią się i tak w opisie. Ja Was zachęcam zawsze do tego, żeby kombinować w kuchni. U nas też nikt nie jest przecież kucharzem, wszystko robimy na oko i to jest super metoda, żeby poznawać nowe smaki i przepisy. Dorzucam jeszcze 20 gramów białka. Dobra, i w tym momencie dorzucamy jeszcze troszeczkę przypraw. Dorzucam cynamon i powiem Wam tak, my mamy już pyszne białko, ale i tak ja bardzo lubię dorzucać dosyć sporo przypraw. Troszeczkę imbiru, ale imbiru bardzo malutko. Tak tylko tyle o ile. I kurkuma. To może Was zdziwię, ale ja uważam, że kurkuma to jest jedna z tych przypraw, których zdecydowanie nie powinniśmy żałować sobie w kuchni, bo są ekstremalnie zdrowe. Słuchajcie, nasze puree wyszło dosyć płynne z tej mrożonej dyni, więc dorzucamy jeszcze troszeczkę mąki.
I naszą masę, finalnej ilości składników, tak jak mówiłam, znajdziecie w opisie, bo my troszeczkę zwiększyliśmy ilość mąki. Taką masę odstawiamy na 2 godziny w ciepłe miejsce. My idziemy zanieść to na łóżko Błażeja pod pierzynę.
Pod pierzynę. Do twarogu dodaję żółtko. Jedno żółtko, zaraz Natalia przyniesie słodzik i białko.
I tutaj tak ze 20 gramów białka, później najwyżej dosypiemy.
Twaróg jest, żółtko jest.
I dorzucamy słodzik.
Ile tego słodzika?
Na oko, według uznania, ja dałam chyba 12 tabletek też. Dobra, i jeszcze dosypujemy troszkę cynamonu. Troszkę, <laughs> troszkę dużo. Tu jest super właśnie tego cynamonu dać więcej, żeby naprawdę była ta masa cynamonowa. I tak przygotowaną masę odkładamy do lodówki i w tym czasie, kiedy nasze ciasto będzie rosnąć, ono będzie się fajnie przygryzać. Minęło 1,5 godziny, nasze ciasto już wyrosło, już je troszeczkę przemieszałam też łyżką. Już pokazać. Jest śliczne, żółciutkie. I w tym momencie będziemy je formować. I teraz zaczyna się <laughs> zabawa, bo to jest ogólnie bardzo łatwe i myślę, że każdy da radę, ale od razu mówię, że lepienie ciasta do rąk może być troszkę upierdliwe, więc w takim przypadku polecam Wam albo zwilżyć dłonie wodą, albo bardzo mocno doklepać mąką je. I tak samo nie mamy blatu, ja robię to na tej taczce, którą też właśnie bardzo obficie opruszyłam mąką. Część ciasta, bo tak jak mówię, my tutaj mamy takie warunki, że musimy sobie radzić z tym, co mamy. Przerzucam, przelewam, przekładam na tacę. Ono jest rzadkie, tak jak widzicie, i to jest ok. Później będzie naprawdę bardzo delikatne. Można to robić wałkiem. Ja bardzo lubię pracę z ciastem wykonywać przy pomocy rąk. Formuję je delikatnie na kształt prostokąta. Ono jest bardzo puszyste, naprawdę, ale dzięki temu nasze bułeczki będą puszyste. Robert, opruszysz mi ręce. Dobra. To jest w ogóle bardzo studencki przepis. Ja się śmieję, bo no, nie potrzeba nawet, tak jak widzicie, wałka. Widzicie, łatwo nam się tam będzie później je zbierało. I w tym momencie będziemy już przekładać masę twarogową.
W tym momencie zawijamy roladę. Ja mam w ogóle déjà vu, że ja kiedyś już podobną roladę robiłam, no ale ona na pewno nie była dyniowa, to nie były bułeczki cynamonowe i tak dalej, ale sposób zawijania właśnie taki w roladkę jest dla mnie super wygodny. I widzicie, mamy roladę, doklepię ładnie. I taką roladę kroimy na kawałeczki.
Raz.
Mniejsze, bo to będą bardzo duże bułki, bo one jeszcze dodatkowo jak po upieczeniu będą większe.
No. To takie robię.
I jasne. Czekaj, jeszcze nóż możemy opruszyć. Dla mnie właśnie zawsze bardzo dobrym wyznacznikiem, jak robię jakieś bułeczki, jest to, jak ciasto jest klejące. Właśnie jak możecie, to też polecam zwilżyć nóż, bo zamiast obsypywać mąką, no ale my już tutaj sobie radzimy na sucho.
Może od razu bym brał tam.
Proszę bardzo. Blacha. Nie muszą być idealne, one jak będą idealne, to będą niesmaczne. Lepiej zrobić takie właśnie krzywe. Dobrze, jakby była taka łyżka do podbierania, ale takich chyba nie mamy. Też polecam Wam w dosyć sporych odstępach te bułeczki układać i właśnie nie kroić ich na zbyt duże, bo wyjdą Wam naprawdę spore buły wtedy.
Ale fajnie to się robi. No tak się spinałem, że coś się popsuje. A to nie, trzeba być cyk zdecydowanym, a nie tam się pieścić. Zobacz. Cyk.
Nie pieśćcie się.
Cyk.
Morał płynący z tej historii.
Cyk. Do pieca.
Jeszcze jedną zmieścimy, myślę.
Teraz pójdę nagrzać piec do 180 stopni i wsadzę na około 45 minut.
Dobra, słuchajcie, bułeczki są już cynamonowe. <laughs> Bułeczki są już gotowe.
No.
Bułeczki cynamonowe są już gotowe. Ja się oczywiście stresuję bardzo przed testem smaku, ale żeby trochę złagodzić ten stres, mamy dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie to pyszne białko. Żeby wygrać, musisz subskrybować ten kanał, musisz go polubić, ten filmik <laughs> i zostawić komentarz na dole. No a przy okazji musicie być obserwatorami naszymi na Insta, jakąś korzyść <laughs> dodatkową z tego.
I jeszcze dodam, że ja zwracam uwagę na bardzo kreatywne komentarze. Super filmik, oglądamy z całą rodzinką. Super. Testujemy?
Ja się naprawdę stresuję, bo ja zawsze proszę o szczerość, a różnie może być, wiecie.
Tadam!
Szczerze się stresuję.
Fajne. Może więcej masy dałbym twarogowej.
Może trafiłeś na jakieś.
Nie no, super wyszło. Fajne. Słowo honoru. A ja zawsze mówię prawdę, nawet jak coś jest słabe, to
To powiesz, że jest słabe.
już nie muszę tłumaczyć tego procesu.
Dobra, my lecimy poczęstować innych, a z Wami się już żegnamy. Dziękujemy za oglądanie. Przypominamy, żebyście koniecznie wzięli udział w konkursie, bo to białko jest rewelacyjne. Będzie nam super miło, kiedy komuś z Was będziemy mogli je sprezentować i Życzymy miłego wieczoru, dnia, kiedy to oglądacie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Rośnijcie duzi.
Pa!